Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej edycji Podkarpackiego Bazarku. Jesteśmy w Boguchwale na terenie Podkarpackiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, gdzie lokalni rolnicy, producenci i nie tylko oferują produkty najwyższej jakości. Zapraszamy na relację.
Dzisiaj mamy ponad osiemdziesięciu wystawców. Yy, ta pogoda była wiadomo jaka w nocy. Byliśmy od czwartej rano na nogach, przygotowaliśmy tutaj wszystko, cały obiekt, odśnieżyliśmy, także wszyscy są zadowoleni. Czekaliśmy też na oczywiście kupujących, których coraz więcej się yy, od, odkopało i w to, co w tej chwili są, są tutaj z nami. Yy, Wystawcy są też w miarę tutaj ci sami, co zwykle. Trochę doszło nam nowych po nowym roku i, i liczymy na, na, dalsze, na dalszą edycję, na dalsze te nasze bazarki, żeby, że, że będzie tak, jak jest w tej chwili.
Co Pan tutaj ma za rarytasy?
A mamy fajną szyneczkę wiejską, wędzoną i schabika wędzonego mamy. Yy, krakowską suchą z kamienia mamy.
Co się najlepiej sprzedaje?
Najlepiej się sprzedaje schabik wędzony. Yy, sekret tkwi w prostocie, bo tylko jest sól dawana, yy, czosnek, ziele angielskie, liść laurowy, nie ma tam przypraw takich zbędnych. Mamy takich swoich stałych klientów. Jesteśmy tutaj raz na miesiąc i oni sobie tutaj przychodzą, oni wiedzą, że my przyjedziemy. I czy tam śnieg jest, czy nie ma śniegu, to oni i tak przyjdą.
Czy smakowały Pani produkty?
Oczywiście bardzo dobre, jak zwykle. Co miesiąc przyjeżdżam. Tak.
A, czyli cyklicznie, tak?
Tak, tak, tak.
Sta- stały klient.
Stały klient. Z Rzeszowa dojeżdżamy, bo takie dobre, cały miesiąc sobie kupuję, paczkuję.
A co najbardziej smakuje?
No, wiejskie takie te szyneczki, wszystkie paszteciki to są. Także bardzo dobre. Zachęcam wszystkich.
Same pyszności z zakładu naszego rodzinnego, rodzinnej firmy Bębenek z Przeworska. Wszystko jest pyszne, boczki, kiełbaski, szyneczki, <laughs> wszystko jest pyszne.
Oferuję y, syropy różnego rodzaju, zdrowotne, bez chemii. Sama natura, samo zdrowie. Y, wracamy do starych receptur, do starych po prostu przepisów. No i po prostu tak, żeby było zdrowo.
I naturalnie.
Żeby zdrowo, naturalnie, żeby brzuszek nie bolał.
Co Panie tutaj oferują?
My oferujemy ekologiczne soki. Mamy gospodarstwo ekologiczne dziewiętnasty już rok tak naprawdę. My się zajmujemy tylko w większości sprzedażą, wykonawca i tutaj cały szef jest, <laughs> stoi tutaj obok. Oferujemy zakwasy z buraków i przede wszystkim, to jest nasz znak rozpoznawczy, soczki, które są tłoczone na zimno, są pasteryzowane. Tłoczymy po odmianach, co jest niespotykane, zwłaszcza tutaj w tych okolicach. Mamy odmiany typu Alwa, Idared, Topaz. Robimy też miksy, jeżeli ktoś Nie wie za bardzo, którą odmianę lubi, więc może sobie wybrać taki miks, który jest po prostu przepyszny. Są bardzo intensywne w smaku, nie zawierają cukru przede wszystkim, no i nie ma nic lepszego niż dobre jabłuszko, prawda? Mówię to jako farmaceutka. Chcemy iść w ideę zero waste, czyli y, mamy jabłuszko, robimy z niego sok, y, robimy z niego suszone, suszone właśnie chipsy, robimy też ocet jabłkowy, który jest w fazie przygotowywania, ale tak, żeby absolutnie zagospodarować całe jabłko i cały jego cykl, bo no, trzeba myśleć o naszej planecie, jest to bardzo ważne i raz, że to jest lokalnie, więc nie mamy na przykład śladu węglowego, prawda, bo to wszystko jest na miejscu. A druga rzecz jest taka, że wykorzystujemy produkt od A do Z.
Od trzydziestu lat zakład pielęgnuje tradycję produkcji kiełbas, wędzonek, szynek, wyrobów podrobowych. No i to wszystko tutaj eksponujemy, sprzedajemy, zachęcamy, także mamy.
A co pan najbardziej poleca?
Co najbardziej polecam? Kiełbaski, wędzonki, yy, wędliny podrobowe. Troszeczkę ludzie pewnie po świętach przyjedzeni, no to troszeczkę zmieniamy repertuar, ale wracają, także my też się cieszymy, że klient zapamiętuje to, co my oferujemy.
Te jajeczka są, to jest technika quillingowa. Jest taka specjalna igła i skręca się po prostu i później się nakleja na jajeczko.
A ile schodzi zrobienie takiego jednego jajeczka?
Dwie, trzy godziny.
Tłoczymy oleje na zimno. Akurat tutaj lniany się robi w tej chwili. Olej lniany typowo na jelita, na żołądek, na cholesterol.
Zdrowe właściwości.
Tak jest dokładnie. Mnóstwo omega trzy, sześć, dziewięć. No przede wszystkim olej lniany tłoczymy na miejscu, bo jest to olej, który ma najkrótszą trwałość z wszystkich. Do trzech miesięcy trzeba go zużyć i jest bardzo, bardzo fajny. I smaczny, można sobie pokosztować tutaj na miejscu. Najlepszym, najzdrowszym z wszystkich olejów jest zawsze olej z rokitnika. Świetny olej. Tylko że ta mała buteleczka jest na sześć miesięcy dla dorosłej osoby. pięć sześć kropelek dziennie maksymalnie. Potężna bomba witaminowa. Mnóstwo witaminy C, mnóstwo witaminy A. O to, co pani widzi, ten brokat taki, to są karotenoidy, witamina A.
Mhm.
Proszę panią, wzrok, wrzody żołądka, jak są jakieś rany, które się nie goją długo, posmaruje pani olejem z rokitnika, momentalnie w oczach to się goi. Tak samo w środku, jak mamy jakieś wrzody, jakieś rany. Niesamowity olej, na odporność dla dzieciaków, świetny olej.
Świeca się wyrabia z wosku pszczelego, po prostu trzeba odpowiednio przygotować wosk yy, pszczeli, pozyskać go, wyczyścić, oklarować, no i rozgrzać, nalać do formy. Wzory to są wszystko właśnie robione formy, odpowiednie formy i w te formy później odlewana jest świeca.
A forma?
Trzeba do każdej, każdej świecy zrobić duszę, odlać formę i żeby powielać to później więcej razy.
Jako nawłoć gatunek jest rośliny bardzo ekspansywny, czyli zagłusza inne rośliny, ale za to jest bardzo zdrowy, jeden z najzdrowszych miodów Yy, ogólnie jakich przynosi pszczoła, produkuje, jako pszczoła produkuje. Bardzo dużo ma witamin, bardzo dużo różnych pierwiastków. Naukowcy stwierdzili, że przewyższa najprawdopodobniej miód na manuka. Miód, który się nie krystalizuje, to nie leżał koło miodu. Miód musi się krystalizować. Coś, co się nie krystalizuje, to nie jest po prostu miodem. To jest pierwsza pod, po, podstawowa zasada, żeby sprawdzić, czy miód jest płynny. O tej, o tej porze miód, jeżeli jest płynny, to wiadomo, że musiał być dekrystalizowany. My mamy akurat sprzęt, który podgrzewamy miód do trzydziestu stopni. Dlaczego do trzydziestu? Dlatego, że temperatura w ulu jest trzydzieści stopni i on wtedy nie traci wartości y, żadnych odżywczych ani żadnych witamin. Jeżeli byśmy podgrzali miód do wyższej temperatury, on straci wszystkie wartości. Często mówią tak, żeby nie dodawać miodu przykładowo do kawy, nie dodawać miodu do herbaty. Naszym zdaniem nie. Używajmy prawdziwego cukru, zdrowego cukru. Nieważne, że on straci witaminy, ale jest zdrowym cukrem.
Techniką decoupage. To jest naklejanie z, z wzorów z serwetek na drewno lub też poprzez papier ryżowy, tak zwany. Także każdy obrazek sobie mogę wydrukować z internetu na biały papier ryżowy i następnie naklejam wszystko na koniec werniksem, pokrywam trzy razy, także to są obrazki trwałe i można zobaczyć, efekt jest taki zadowalający.
A widzę również upominki na Dzień Babci i Dziadka.
Tak, upominki też przygotowaliśmy, to jest, to są wypalane wzory pirografem, ręczna praca. Także takie podstawki pod, pod kubek, pod filiżankę, zegary również dla dziadków.
Wszystko pani sama robi?
Wszystko sami, tak, oczywiście, z mężem razem wykonujemy.
Jest to czasochłonne?
No bardzo czasochłonne, tak, tak, ale bardzo to lubimy. Także coraz to nowe wzory, coraz nowe pomysły się w głowie tworzą.
Smaczne domowe ciasteczka, ciasta, na słono y, pieczemy bardzo dobry wiejski chleb na zakwasie, paluszki słone, kapuśniaki, paszteciki. Y, pieczemy y, to, to wszystko naturalnie, po domowemu.
Słodkości widać szybko znikają.
Y, tak, bardzo szybko znikają. Jesteśmy tutaj y, na podkarpackim bazarku od samego początku, od, od, od pierwszego bazarku. Y, nasze ciasta cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
Czyli są stali klienci, wracają?
Są stali klienci, wracają, jest ich coraz więcej. Przed świętami jest ich więcej. Wiadomo, jak taka pogoda jak dzisiaj, jest ich troszeczkę mniej, ale jest ich też wystarczająco dużo.
Nasze gospodarstwo w ogóle to się zajmujemy głównie, mamy sady, czyli krzewy owocowe, porzeczki, agresty i sad duży orzecha włoskiego. I w związku z tym pojawił się pomysł, żeby te produkty, nadwyżki przetwarzać na syropy, soki, orzechy na olej między innymi.
Później doszły jeszcze zioła, które uprawiamy też w naszym ogrodzie, czyli mięta, melisa, trochę herbatek ziołowych robimy. No, na, ponieważ jest parę hektarów gruntu, to troszkę siejemy też orkiszu, trochę żyta, trochę gryki. I stąd się bierze mąka żytnia, mąka orkiszowa, kasza gryczana, prażona.
To zawsze jesteśmy, także bardzo y, udane zawsze są zakupy, jemy sobie, że tak powiem, rzeczy naturalne tutaj od ludzi i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego bazaru.
I wspieracie Państwo lokalnych producentów.
Oczywiście, jak najbardziej, no jak najbardziej, zawsze.